Nie, co ja robię?
Kurczę, nie mogę się doczekać dnia. Musimy sobie łóżko zbudować, żeby obaj, jak sobie zbudujemy łóżko.
Ale musisz ostrzyc tą owcę albo nie.
No wiem, wiem, wiem. Jak tylko zdobędę jakiś metal, to wtedy.
Ale tak można przeżyć całą noc. A to... Co? Powiesz mi, kiedy będzie dzień?
No co ty nie...
A nie, mogę zobaczyć.
Możesz sobie spojrzeć do góry i będziesz wiedział.
Albo nie, powiedz mi, proszę.
Dobrze.
Bo ja tak mam ten domek zrobiony, że nie mogę nic widzieć. A tak mi się bardzo podoba. Pokoik jest super.
Jaki pokoik? To są dwa metry.
Ale ja mam pokoik, matko.
No dobrze, niech ci będzie.
Kręcę sobie główką, kręcę sobie główką.
Wow, Miszor, no naprawdę.
Nie, nie, ja się teleportuję. Aaaa!
Wpisz sobie tą umiejętność do C V.
Jezus. Ej, no chodzić? Z, z tą głową uderzyłem się w głowę, tato.
Kiedy?
Kiedy?
Mhm.
Jak ty, jak ty rąbałem, jak ty chodzi, jak ty chciałeś przyjść do tam. Jak ty chciałeś pójść do kąpalni.
Do kąpalni? Kąpalnia to tak...
Kom... Kopalni. Jak ty chciałeś się umyć.
<laughs> Kąpalnia to takie miejsce specjalne.
Robi się...
Nie, jeszcze jest ciemno. Zaryzykowałem, wyszedłem na zewnątrz. Bo mam miecz.
A, a będę mógł też odwiedzać twoją kopalnię i tam kopać?
Jasne, synu.
Dzięki!
Pod warunkiem, że mi nie będziesz...
Dobra, dobra, nie będę ci kradł rzeczy.
Okej.
Robi się już dzień.
Myślisz?
Uciekam!
Co się stało?
Idzie na mnie pająk. Dom! Jestem blisko twojego... O! Tato, ratuj!
Dwa pająki cię gonią, synu.
Tak, wiem. A ja chcę się uratować.
Ja nie mam życia i... Dobra, zabiłem oba.
Odwdzięczę ci się za uratowanie mnie.
Mhm. No jasne. Co, pod, podpieprzysz mi skrzynkę?
Nie, coś innego. Wiesz, co ja ci zrobię?
Co?
Dam ci jedzonko.
No, przydałoby się, szczerze mówiąc.
I ta, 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 ta. No i co, masz jakieś jedzonko? Bo ja naprawdę ledwo żyję.
A ja nie mam. Zdobędę rano. Bo tutaj to się teraz boję. A zatrute oko to nie bierz.
Dobrze.
Dzień już się robi.
Jakieś jabłka bym najchętniej zdobył, czy jakieś inne warzywa.
Dam ci, jak spadnie mi z drzewa, ale, ale jak zdobędę ci szybko, póki żyjesz, bo jak zginiesz, to a ty masz tylko jedno przeżycie.
No.
Budzi się życie!
Już, już nie mam, wiesz, już mam zero głodu, już jestem całkiem głodny. Zapomniałem kompletnie o tym jedzeniu.
Ale cię i tak nie bije nic. Kurka, kurka! Bi, bić ją.
Liczę na jakieś jabłko. Zaraz tu chleb można by zrobić, ale to trzeba by zasadzić coś, nie?
Bić ją. Tak!
Załatwiłeś kurę?
Tak. Gdzie ty jesteś? Chodź do mnie, bo ja chcę.
Tutaj, za tobą jestem, za tobą.
Za mną? Aha, no to ci dam jedzonko.
Tu jestem.
Oj. Czekaj, nie, nie.
Co?
Chcę ci dać jedzonko, a ty się nie...
Kółeczko musisz wcisnąć.
Okej.
Musisz wybrać jedzonko na pasku i wcisnąć kółeczko.
I BAM! Ej no, byłeś już blisko, dobra.
Dobra.
Podziękuj za jedzonko.
Dziękuję za jedzonko. To jest surowe.
Thanks. Surowe. O!
Olender, muszę sobie wykombinować więcej tego jedzenia, no. Hmm.
Chciałbym, żebyś żył i ja chcę, żebym ja żył.
Chyba zrobię sobie jakąś farmę z pszenicą. A jak to się robiło? A, motyka jest potrzebna, nie?
O, czekaj. Czekaj.
Ale to będzie wiaderko potrzebne.
Bić! O, mam już jedno. Mhm. W inwentory chcę.
Dobra, mam pomysł. Tutaj sobie zrobię. Tu sobie zrobię farmę nad wodą, bo... O nie. Jeszcze mam jedną. Dobra.
Urosło mi kolejne drzewko.
Tak?
No. Hej, no nie pokazuj mi. Fajnie grać, yy, fajnie się gra na serwerze, to jest fajne.
No, no, super się gra. Chyba że ci twój własny syn zakasza skrzynkę.
<laughs> No. Ale sobie od razu zrobię motykę.
Ja też. Czekaj.
No i proszę bardzo. Jestem gotowy na kraftowanie.
Okej.
W górę? Uuu, no to tutaj.
Dobra. Dobra, ziarna już sadzę. Ale trzeba by, będę musiał zrobić piecyk, żeby sobie smażyć, nie? Żeby sobie zrobić chleb.
Mhm.
Okej.
No i proszę.
Też sobie zrobię płot, żeby mi nikt nie podeptał. Chyba. Dobra. Dobra, zasialiśmy trochę tego. To już będę spokojniejszy o jedzenie. A tobie udało się coś zdobyć?
Tak, ja też sobie zrobię motykę, nawet dwie.
A chodzi mi o to, że czy udało ci się zdobyć jakieś jedzenie.
Mhm. To sobie zdobyłem.
Okej, teraz tak, co by tutaj?
Crafting table.
Jak myślisz, w którym menu jest, może być piecyk?
E, nie wiem.
Hmm. Tego jest tutaj strasznie dużo. Jedzenie, pancerz, mechanizmy. O, okej, może.
Hmm. Chwila.
Dozownik. Jezu, co to jest dozownik? Jakieś wózki. Chyba tu będzie gdzieś.
Hmm.
Aha! Dobra.
Shit.
Piecyk już mam.
Mam dwa płotki.
Okej, piecyk na razie postawimy tu. Ale nie mam co w nim smażyć, nie? Okej.
To było już blisko, dobra. Fajnie się gra na konsoli.
Nie no, super. Ej, jabłko znalazłem. Teraz się dopiero zorientowałem, że mam.
Jesteśmy prawie jak bracia.
Synu, jesteśmy jak ojciec i syn. To jest... <laughs>
Dobra, niech ci będzie.
Dobra, pierwszy głód zaspokojony. Teraz muszę tak. Zużyć te kilofy i sobie zrobić kamienne i już będzie dobrze. A jak u ciebie?
Dobrze.
Sobie zrobiłeś taki mały pokoik tam w środku?
Tak.
Strasznie mały.
Teraz tylko.
Co tam tylko? Okej, mam to. Dobra.
Hopa, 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 hopa.
Jaka pora dnia jest? Daleko jeszcze do zachodu?
No nie wiem, ale chyba tak.
No zobacz, zobacz, gdzie jest słońce.
Tato, teraz jestem zajęty.
No, okej. W porządku.
Pyk. Wow!
Jak myślisz, kiedy pszenica będzie się nadawała do ścięcia?
Nie wiem, ale twoja to chyba szybko.
Czemu?
Życzę sobie tak.
Ech. Wiesz, co ja sobie życzę?
Co?
No, żeby nie być głodnym.
Mhm.
Nie wiem, czy to jest dobre miejsce na kopalnię, ale na razie jest okej. Okej. Jak stoimy z łopatami, synku?
Z łopadami?
Z łopatami, a to jest...
Mhm. Ja nie mam łopaty.
Nie masz?
Nie mam.
Okej. Okej, a ja będę miał za chwilę. Teraz potrzebuję jeszcze trochę więcej drewna.
O!
O, ale wielkie drzewo. Tu są takie drzewa, takie...
A ja sobie zrobię, tylko że mi rosną takie malutkie.
Co? Aha. A, sadzisz drzewo, drzewo?
Tak, sadzę.
O, ale one są wielkie, te drzewa w dżunglach. Takie mają podwójny pień, widziałeś to?
Bo ja już to grałem w Minecrafta, a ty nie. Tak.
Mhm.
Bo ty jeszcze nigdy nie byłeś w tym.
W dżungli?
No.
To prawda, nie przypominam sobie. Ale cieszy mnie ilość tego drewna tutaj. Oj. Dobra.
Syrenki śpiewają.
O nie, skończyła się łopata.
Mm.
Już nie mam, znaczy się... A nie, jeszcze mam, dobra. Okej.
Kilka.
Okay. Trochę wyciąłem tego drewna, ale...
No co ja narobiłem dwa te.
Ciekawe jak ścinać takie wielkie drzewo.
Muszę się podsadzać.
Jak się muszę podsadzać?
No tym, czymś, ale ja nie wiem jeszcze jak w tej wersji.
A, okej. A co robisz, płotek?
Tak.
Co potrzebujemy teraz najbardziej, synu?
Jedzonka.
A no właśnie. Słuszna uwaga. Jeszcze tu. A, uuu, cwaniaku. A co takie małe coś?
No tylko takie potrafię.
A nie lepiej zrobić szerszy?
Szybko, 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 szybko. No i dob. Shit.
Przecież tu nie masz wody. Jak ty chcesz ten...
No i teraz szybko, szybko, szybko. Tak.
Co się stało?
Posadziłam szybko, bo to, bo, bo bez wody to się nie sadzi tak szybko.
Aha. No dobra.
Ty, wari- ty wariatko, krówko, ty tu się tutaj osiedliłaś? Nieładnie. Teraz ja cię zabiję.
Jezus Maria, synu, czemu ty taki groźny jesteś?
Bo potrzebuję mięsa, bez mięsa bym zginął.
O cholera, chciałem upolować świnkę i mi uciekła.
No przecież ty też polujesz.
No tak, to prawda.
Gdzie ona? Gdzie ją? A nie, lepiej sikier.
Okej.
No, bi...
Uważaj, synu, bo się zbliża noc.
Gini.
Okej. Zobaczmy, nie, to jeszcze nie jest wystarczająco ładne.
My mamy super wersję.
Tak?
No. To jest fajne, bo się chodzi tak płynnie. Ja lubię chodzenie płynne.
No. Trzeba przyznać, że świetnie to chodzi.
He, he.
Okej. Nocka idzie.
Dobra, możemy zrobić tu. Tu. Ale myszką...
Gdzie może... <gasps> Już byłam chyba blisko.
Wow.
Nie, nie jestem blisko.
Dobra.
Szkoda.
Okej.
Tutaj. Nie ma.
Czego nie ma?
Próbuję znaleźć piecyk, ale nie ma.
Ja mam piecyk. Pie, piecyk jest tutaj.
No to...
Musisz... Piecyk jest tam, gdzie, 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 gdzie crafting table. Najedź na crafting table.
No i wyszedłem.
Nie, nie, musisz w prawo przesunąć kursor. Jeszcze? Jeszcze? Teraz daj w dół. Jeszcze? Jeszcze w dół. O.
Boże.
Widzisz? Tak jest, tak można rzecz.
Crafting!
Zrobimy tak.
Hmm.
Mhm.
Aha, kasuki.
Okej. Podsmażę sobie. A oko pająka nie jest raczej dobre, co?
Truje.
No tak właśnie myślałem. O, światła trochę daje. Dobra. Teraz chciałbym sobie zrobić pochodnie. O, tu jest pochodnia. Dlaczego mi brakuje do pochodni? Przecież mam węgielek. O, z węg- nie, nie można robić pochodni z węgla?
Można, tylko że chyba źle kliknąłeś.
Myślisz?
Hmm.
Dźwignia. Wydaje mi się, że gdzieś przed chwilą widziałem te pochodnie jakoś teraz. A tu jest. Węgiel drzewny. A, tylko z węgla? A nie, można robić ta, dobra. Dobra, mam to. Wow. Jest synu git. Mam dwie pochodnie. Już w domu. I mam smażony stek.
Dobra. Nam, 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 nam. Pyk. Teraz tylko potrzebuję czegoś, co by mogło...
Się boję, że mnie opadnie, napadnie jakieś dzikie zwierzę.
Pali!
Co pali? Jezu.
Drewno mi pali.
Okej.
Dzięki, chicken! Chicken smażony, a to mi zużyło tylko dwa mięska.
No proszę.
Nie, dwa te, dwa drewna, co ja mówię.
Okej. O nie. Dobra, to już prawie gotowe. Teraz kill off.
Nie, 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 nie. Co ja robię?
Co się dzieje, synu?
Przestawiłem chickena. Lewe.
Jezu, się przestraszyłem tego twojego odgłosu chrupania.
<laughs> Ale mi dużo dało głodu, matko.
Ja już też trochę się lepiej czuję.
A dasz mi znać, kiedy się zrobi dzień?
Jasne, synu. Na razie jest noc, ale ja mam pochodnie tutaj. Więc u mnie jest w miarę jasno.
A pożyczysz mi jedną, jak będzie dzień?
Co, pochodnie?
No.
Nie mam, już zużyłem wszystkie.
Hmm.
Ale to co, nie możesz sobie zrobić?
Nie mogę, bo jest noc.
No to w dzień, jak przyjdzie dzień, to sobie zrób.
Ta, ta, da! Jestem odważny.
Chyba byś nie zginął z powodu tej odwagi.
Tato, wyjdź.
Tak? Okej, czekaj, jak tutaj...
Kurczę blade.
Okej. To teraz...
Spider Ender Candy.
Idziesz do mnie?
Tak. Widzę cię, widzę cię po napisie.
No widzisz, gdzie jestem?
Tak.
Drzwi są tam z przodu, otworzę ci. Chodź, chodź, chodź. W lewo, w lewo, w lewo, w lewo, skręcaj, chodź, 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 synu!
Gdzie? Szybko! Nie mogę! <laughs> Dobra, jestem.
O, numer. A, pająk!
On tu...
Synu, ja tego nie przeżyję. Jezus Maria, ale ty jesteś niezły zawodnik.
Potrzebuje tego jedzenia.
Ja nie mam jedzenia.
O, o, no to, ale no to mi daj węgiel tylko.
Czekaj, zaraz ci zrobię. Węgiel chcesz? Uważaj, odwróć się do mnie.
No. Jestem blisko. No dawaj. Dzięks. Ej.
Masz. To jest węgiel drzewny.
To jest węgiel drzewny?
Mhm. Możesz sobie dzięki niemu zrobić pochodnie, ale to wiesz, nie?
No.
Ja potrzebuję patyków.
Nie no.
Okej. Okay. To co, zrobiłeś sobie pochodnie?
Jeszcze nie.
Dobra.
Tam, dam, da, da, da. Pochodnia. No cóż, no to
Dobra. Teraz muszę sobie wejść na górę i skończyć budowę tego domku, o ile się uda.
z mojej rany na ręce się zrobił strupek.
Z jakiej rany?
No z tej... A. Dostanę tutaj chwilkę i przesiedzę tą noc, bo tutaj... Czekaj, mogę patrzeć od ciebie.
Co, co, co?
O ja cię, to tutaj ci pokazuje, jak się chodzi. I o, to ty możesz spać, tutaj możesz patrzeć, jak chodzisz.
Co? A to ja wiem, wiem, wiem.
A na mnie nie patrzy u mnie.
Jak naciśniesz prawą gałkę, wiesz, co to jest prawa gałka?
Prawa, ale nie trzeba to.
No widzisz.
Ale jestem ci wdzięczny za to, że mi powiedziałeś.
Czy ja wiem.
Uch. Boże.
Hmm.
Jesteś cudownym.
Próbuję tu jakąś symetrię uzyskać, ale...
Już widzę, że się robi troszkę pomarańczowo.
Tak myślisz?
No.
Czekaj, to ja muszę...
Ha? Piękny dzień się pojawia. Witaj, dniu, to już jest chyba trzeci dzień. Ta da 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 da.
Dobra.
Widzisz? Już? Wow, ja latam, ja latam!
Michel, opanuj się.
Ale ja tylko tak się wygłupiam.
No właśnie mówię o tym. Okej. Co to było?
Ale co?
Czemu mnie zaczepiasz?
Zaczepiam się. Tylko się kręcę.
Okej.
Skaczę, ja ska... Enderman!
Ej, jaguara widzę po drugiej stronie.
Jaguara?
No możesz zajrzeć do mnie na ekran, widzisz? A, już nie, już nie.
Dobra. No co ty robisz?
No tam jest po lewej, widzisz?
Tak widzę. <gasps> To jest... Nie, to jest ten! To jest ktoś inny, to jest kotek taki, tak go nazwę najpierw. Ale widzę tam Endermana też.
Dobra.
Dobra.
Dobra, mogę już wychodzić chyba.
Jesteś pewny?
Tak.
To wychodź.
Wychodzę, ale nie patrz się na Endermana.
Nie zamierzam. Szczerze mówiąc, to nie wiem, gdzie on jest.
O, galot! Nie będzie bił, jak uderzysz. Chociaż szybko biega.
Jaki galot?
To ten, który powiedziałeś, matko.
Aha.
On biega szybko, ale nie bije.
Mhm, to zdecydowanie jest to, synu.
On szybko biega, bo to jest gepard.
Gep... O właśnie, gepard, zapomniałem tego.
Ciekawe, czy nikt mi nie podeptał niczego.
A co tam miałeś?
O, super! Nie, nie urosło mi jeszcze.
No spokojnie, to chyba trzeba cierpliwości, co? O nie, no niech to licho porwie.
Licho, ty mówisz.
No wyrzuciłem sobie coś niechcąco. O Jezu, ledwo żyję.
Ledwo widzę. Pół serduszek.
Muszę zobaczyć, czy mi pszenica już wyrosła.
Au, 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 au.
O, jeszcze...
No i śmierdź sobie.
Jeszcze muszę poczekać na pszenicę, niestety. Dobra. Może ile czasu to wymaga zbudowanie czegoś.
A ja już wybudowałam. Pomogłeś mi trochę najpierw.
Tak?
Jak budowałeś mi to. Ale ręka to już mi dziwnie wygląda.
Gdzie ty jesteś, synu?
Chodzę do kro... Podchodzę do krowy. Chcę zabić, żeby mieć żarcie.
Mhm.
A żarcie to się trudno można zdobyć. Us usmażę jeszcze sobie jej mięsko. Nie skacz! Uuuu! Ciekawe ile jeszcze... Szkoda, że nie pokazuje ile jeszcze ma żyć. Chociaż dużo ma.
Jesteś pewny, że nie?
Tak! Dało mi trzy mięska.
Załatwiłem.
O yeah! Ale ty masz farta, że zdobyłeś skórę.
Ja zdobyłem skórę?
No.
Aż nawet nie wiedziałem. A, Holender. Niechcący to wyszło, okej.
Jestem murzynem, jestem królem świata.
Okay.
Bo mam koronę. Jestem ukrólowany, ale nie, ale nie naprawdę, bo mnie biją wszyscy.
<laughs> To nie jesteś ukrólowany, tylko ukoronowany. A czemu cię wszyscy biją? Kto cię bije?
No potwory.
<laughs> A, myślałem, że biją Murzyna. Dobra, nie masz. Okej, okej, synu.